Ekspres do kawy Jura A siedem występuje w jednej wersji kolorystycznej, białej. Ekspres komunikuje się z nami przy pomocy czytelnego wyświetlacza tekstowego, a my komunikujemy się z ekspresem przy pomocy sześciu przycisków wyboru napoju oraz przy pomocy manipulatora Rotary Switch. W tym ekspresie możemy przygotować zarówno kawy czarne, jak i kawy białe za dotknięciem jednego przycisku. I mogą to być kawa czarna, espresso, porcja wody, porcja mleka, cappuccino oraz latte macchiato. W menu tego ekspresu znajdziemy następujące funkcje: możliwość ustawienia języka, jasność wyświetlacza, kolor wyświetlacza, wyłączenie po ostatniej zrobionej kawie, ustawienie twardości wody, aktywacja bądź też dezaktywacja filtra wody. Tutaj stosujemy filtry wody Claris Blue, ustawienia produktów oraz procesy konserwacyjne. W ustawieniach produktów możemy zaprogramować moc kawy w dziesięciu stopniach, temperaturę w dwóch stopniach, w przypadku kaw mlecznych ilość mleka, w przypadku latte macchiato czas przerwy i ilość wody przepływającej przez kawę. W zakładce konserwacje znajdziemy wszystkie programy pielęgnacyjne, czyli mycie systemu mleka detergentem, płukanie urządzenia, płukanie systemu mleka, mycie ekspresu tabletką czyszczącą modułu zaparzającego z olejków kawowych, odkamienianie ekspresu tylko jeśli nie stosujemy filtrów wody i to wszystko. Ekspresy linii A są naprawdę kompaktowe, A jeden, A siedem, ich szerokość to tylko dwadzieścia cztery centymetry, wysokość trzydzieści dwa i głębokość czterdzieści pięć centymetrów. Wylewka unosi się na wysokość stu trzydziestu ośmiu milimetrów, a więc stosunkowo wysokie szklanki do latte macchiato bez problemu nam się tutaj zmieszczą. W jednej centralnie umieszczonej wylewce zintegrowany został spieniacz Fine Foam, czyli taki, który przygotuje dla nas tylko i wyłącznie wyśmienitą, delikatną i kremową piankę mleczną. Pojemnik na ziarno w tym ekspresie ma pojemność stu dwudziestu pięciu gram. Znajdziemy w nim pokrywkę aroma z gumową uszczelką chroniącą aromat kawy oraz najnowsze praktycznie rozwiązanie Jury, młynek Aroma G trzy ze stożkowymi stalowymi żarnami, które są bardzo trwałe, pracują bardzo szybko i są bardzo precyzyjne.
Pojemnik wody w tym ekspresie ma pojemność jeden i jedna dziesiąta litra i jest kompatybilny z filtrami Claris Blue. Zalecam ich stosowanie ze względu na lepszy smak kawy oraz ochronę ekspresu przed kamieniem. W ekspresie Jura A siedem pojemnik na odpady pomieści około dziewięć porcji fusów, natomiast pojemnik na popłuczyny nie ma aktywnej kontroli ilości tych popłuczyn, dlatego ekspres zawsze ad hoc, zanim tacka się przepełni, będzie prosił nas o jej opróżnienie. Ze względu na kompaktowe wymiary sercem tego ekspresu jest ten mniejszy moduł zaparzający, ten o maksymalnej pojemności dziesięć gram zmielonego ziarna na jedną porcję kawy. Proces zaparzania jest wspierany przez dwie technologie bardzo ważne, P E P, czyli Pulse Extraction Process, proces ekstrakcji pulsacyjnej, oraz I P V S, czyli Intelligent Pre-Brew Aroma System, inteligentne wstępne zaparzanie, co naprawdę rewelacyjnie wpływa na finalny smak kawy. Ekspres Jura A siedem posiada jedną bardzo wytrzymałą pompę wody, która jest w stanie współpracować z systemem P E P, który jest naprawdę wysoce wymagający. Jest też w stanie zapewnić stałe ciśnienie statyczne na poziomie piętnastu bar w trakcie całego procesu zaparzania. Ekspres jest wyposażony w jeden układ grzewczy. Jest to standardowo termoblok, który w Jurze jest od zawsze, który wespół z zaawansowaną elektroniką jest z kolei w stanie zapewnić stałą temperaturę od samego początku do samego końca zaparzania. A jak wiemy, te dwa parametry, ciśnienie i temperatura, są szalenie istotne, jeżeli chodzi o finalny smak kawy. Ekspres Jura A siedem nie jest kompatybilny z adapterem Smart Connect, ale ma inne zalety. Jako jeden z nielicznych z małym modułem zaparzającym może przygotować dwie kawy czarne, dwie espresso równocześnie, a także możemy w tym ekspresie przygotować kawę z kawy wcześniej zmielonej. Dlaczego postawiłbym na Jura A siedem? Kompaktowe wymiary i możliwość przygotowania kaw mlecznych za dotknięciem jednego przycisku. Do tego szwajcarska jakość i myślę, że nie muszę mówić nic więcej. Mam nadzieję, że ten filmik Państwu się przydał. Jeżeli tak, proszę o zostawienie łapki w górę, subskrybowanie tego kanału. Na dzisiaj to wszystko i do następnego filmiku.